Pierwsza. Będę błogosławił Pana po wieczne czasy. Jego chwała będzie zawsze na moich ustach. Dusza moja chlubi się Panem. Niech słyszą to pokorni i niech się weselą. Refren.
Skosztujcie i zobaczcie, jak dobry jest Pan. Skosztujcie i zobaczcie, jak dobry jest Pan.
Druga zwrotka.
Uwielbiajcie razem ze mną Pana, wspólnie wywyższajmy Jego imię. Szukałem pomocy o Pana, a On mnie wysłuchał i uwolnił od wszelkiej trwogi. Skosztujcie i zobaczcie, jak dobry jest Pan. Skosztujcie i zobaczcie, jak dobry jest Pan.
Trzecia.
Spójrzcie na Niego, a rozpromienicie się radością. Oblicza wasze nie zapłoną wstydem. Oto biedak zawołał i Pan go wysłuchał i wybawił ze wszystkich ucisków.
Skosztujcie i zobaczcie, jak dobry jest Pan. Skosztujcie i zobaczcie, jak dobry
jest Pan.
Te momenty, gdzie melodia się zmienia w zwrotkach, z reguły są zaznaczone na dwa sposoby. Sylaba jest pogrubiona oraz podkreślona, co możemy zobaczyć i w Skosztujcie i zobaczcie, i w poprzedniej pieśni Miłujcie się wzajemnie w zwrotkach.
Tak, chciałabym jeszcze raz, żebyśmy spróbowali zaśpiewać tą pieśń, w sensie raz refren, raz zwrotkę, bez organów, tak, żeby usłyszeć, zobaczyć, jak to brzmi bez, bo Wielki Czwartek będzie bez, nie? Instrumentów. Będziemy od tego dźwięku, dobrze? I skosztujcie i zobaczcie, jak dobry
Jest Pan. Skosztujcie i zobaczcie, jak dobry jest Pan.
Pierwsza zwrotka.
Będę błogosławił Pana po wieczne.
Będę błogosławił Pana po wieczne czasy. Jego
Chwała będzie zawsze na moich ustach.
dusza moja chlubi się.
Lubi się Panem, niech słyszą pokorni i niech się weselą.
Kosztujcie i zobaczcie, jak dobry jest Pan. Skosztujcie i zobaczcie, jak dobry jest Pan.
Ja jako kantor w Wielki Czwartek będę starała się właśnie wam pokazywać, więc jeżeli coś też będzie niejasne, nie wiem, w tekście się zgubimy, czy coś dzieje się, ja będę starała się pokazywać wam ręką. Głównie chciałabym też doprowadzić do tego, że jako kantor wprowadzam w pieśń, ale tak naprawdę, żebym w Wielki Czwartek nie musiała śpiewać całej pieśni z wami, tylko tak naprawdę, żeby lud jako my, tak? Kantor na tym polega, że wprowadza, zaczyna, wskazuje co dalej i tak dalej, ale ogólnie śpiewamy jako całość, więc nawet jeżeli ja ucichnę, to chciałabym, żebyście dalej śpiewali, tak jak teraz właśnie refren.
Oczywiście kantor będzie dalej śpiewał, ale na przykład będzie śpiewał bez mikrofonu, stąd nie będzie go słychać.
Tak? Ten, kto woli śpiewać podstawę, główną melodię, to śpiewa ten wyższy, a ten, kto woli dodać harmonię, zaśpiewa ten niższy, tak? Dźwięk dla podstawowego głosu jest skosztu, tak? A dla drugiego skosztu. Ok, spróbujmy. I.
Skosztujcie i zobaczcie, jak dobry jest Pan. Skosztujcie i zobaczcie, jak dobry jest Pan.
Jeszcze raz.
Skosztujcie i zobaczcie, jak dobry jest Pan. Skosztujcie i zobaczcie, jak dobry jest Pan.
Jeszcze raz.
Skosztujcie i zobaczcie, jak Dobry jest Pan. Skosztujcie i zobaczcie, jak dobry jest Pan.
Dobrze. Myślę, że tutaj z tego się już powoli nam kształtuje. Będziemy powtarzać, to nam się utrwali. Teraz przejdziemy do zwrotki, tak? Też na dwa głosy. Na szczęście melodia jest podobna i w pierwszym trzecim wersecie, i w drugim czwartym. To przypomnijmy najpierw pierwszy głos. Będę błogosławił Pana po wieczne czasy. Jego chwała będzie zawsze na moich ustach. Dusza moja chlubi się Panem. Niech słyszą to pokorni i niech się weselą. Powtórzmy. Będę błogosławił Pana po wieczne czasy. Jego chwała będzie zawsze na moich ustach. Dusza moja chlubi się Panem. Niech słyszą to pokorni i niech się weselą. Może jeszcze dodam, że dopóki na przykład nie ma tekstu tutaj, albo ktoś nie ma kartki, to nawet lepiej jest sobie śpiewać na U, A, żeby sobie zapoznać się z tą melodią, tak? A jak będą teksty, to będzie łatwiej później. I teraz drugi głos będzie brzmiał tak. Będę błogosławił Pana po wieczne czasy. Jego chwała będzie zawsze na moich ustach. Przepraszam. I jeszcze raz. Będę błogosławił Pana po wieczne czasy. Jego chwała będzie zawsze na moich ustach. Dusza moja chlubi się Panem. Niech słyszą to pokorni i niech się weselą. Spróbujmy bez dźwięku teraz na U zaśpiewać to właśnie. U, U, jeszcze raz. U, U, i jeszcze raz. U.
I spróbujemy połączyć to, dobrze? Pierwszy głos z drugim głosem. To będzie będę błogosławił Pana dla pierwszego głosu i dla drugiego głosu będę błogosławił Pana, tadam. Dobra. I
będę błogosławił Pana po wieczne czasy. Jego chwała będzie zawsze na moich ustach. Dusza moja chlubi się Panem. Niech słyszą to pokorni i niech się weselą.
Jeszcze raz tą pierwszą zwrotkę.
Będę błogosławił Pana po wieczne czasy. Jego chwała będzie zawsze na moich ustach. Dusza moja chlubi się Panem. Niech słyszą to pokorni i niech się weselą.
Dobrze, teraz spróbujmy połączyć refren ze zwrotką pierwszą, tak? Czyli będzie pierwszy głos skosztujcie, drugi skosztujcie, ok? I
skosztujcie i zobaczcie, jak dobry jest Pan. Skosztujcie i zobaczcie, jak dobry jest Pan.
Pierwsza zwrotka.
Będę błogosławił Pana po wieczne czasy. Jego chwała będzie zawsze na moich ustach. Dusza moja chlubi się Panem. Niech słyszą to pokorni i niech się weselą.
Refren.
Skosztujcie i zobaczcie, jak dobry jest Pan. Skosztujcie i zobaczcie, jak dobry jest Pan.
Spróbujmy drugą zwrotkę.
Uwielbiajcie razem ze mną Pana. Wspólnie wywyższajmy Jego imię. Szukałem pomocy u Pana, a On mnie wysłuchał i uwolnił od wszelkiej trwogi.
Refren.
Skosztujcie i Zobaczcie, jak dobry jest Pan. Skosztujcie i zobaczcie, jak dobry jest Pan.
Damy radę jeszcze trzecią zwrotkę?
Spójrzcie na Niego, a rozpromienicie się radością. Oblicza wasze nie zapłoną wstydem. Oto biedak zawołał i Pan go wysłuchał i wybawił ze wszystkich ucisków.
Super, i refren.
Skosztujcie i zobaczcie, jak dobry jest Pan. Skosztujcie i zobaczcie, jak dobry jest Pan.
Bardzo ładnie. Co teraz?